Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mega Man 5. I właściwie nie jestem pewien, dlaczego dopiero teraz o tym komentuję, ale tak. Wytknął mi to ktoś w komentarzach, jednak chcę... już dawno temu właściwie, jednak chcę to powiedzieć teraz. Oczy Megamana rzeczywiście nie podróżują za kursorem, co... No szkoda trochę, bardzo mi się podobało to w Megamanie trójce. I czwórce chyba też, nie jestem tego do końca pewien. Z trójki jednak pozostała mu ta dziwna, skwaszona mina. Naprawdę nie jestem pewien, dlaczego Megaman się nie uśmiecha. Tak czy inaczej jednak zajmijmy się Crystalmanem. No, za dużego wyboru tak naprawdę nie mamy. Jednak... O kurczę, nie sprawdziłem tego. W następnym odcinku powiem wam, czy można wrócić do plansz, które już przeszliśmy. Jestem pewien, że można, ale nie stuprocentowo. A w następnym odcinku wam to powiem. Ci przeciwnicy, których tutaj niszczę, to Puka Puker. Składają się oni z dwóch części. Z odbijającej się głowy i chodzących nóżek. Jeżeli zniszczymy głowę, cały przeciwnik zostanie zanihilowany. Jeśli zniszczymy tylko i wyłącznie nogi, głowa zaczyna odbijać się po planszy. Tak więc, no nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego warto jest celować w głowę. Headshot. Tamten przeciwnik to Camon. Taki po prostu jednoślad. Jednokołowy samochodzik z oczami. Właściwie skoro jednokołowy, to bardziej motorek. Niemniej jednak jest przeciwnik. I plansza Crystalmana, nie dość, że jest podobna do planszy Geminimana, to jeszcze jest najprawdopodobniej najtrudniejszą planszą w Megamanie 5, przynajmniej moim zdaniem. A to z powodu tych spadających kryształów. One spadają w losowy sposób, naprawdę nie da się przewidzieć, nie da się. Niby się trochę da, ale jest to bardzo, bardzo trudne. Jeśli przypatrujecie się tym kryształom, to zapewne zauważyliście, że na przykład teraz spadły dwa, była dłuższa przerwa, teraz spadł jeden, była dłuższa przerwa, znowu spadł jeden, była dłuższa przerwa, teraz spadły dwa, dłuższa przerwa. Trochę ciężko jest się zorientować, kiedy tak naprawdę bezpiecznie można skoczyć. Dlatego w tym momencie ja po prostu staram się skakać już, kiedy kryształ znajduje się na wysokości twarzy Megamena. Wtedy następny zlatujący kryształ, nawet jeżeli zlatuje tuż po poprzednim, zdaje się mnie nie trafiać, więc jest całkiem niezły. Nieźle. Dzięki ci bardzo, Eddie, za ten bezużyteczny przedmiot, jestem za niego niezwykle wdzięczny. Oto Crystal Joe, kolejna forma Sniper Joe. I jego nie można zranić, kiedy produkuje swój kryształ. Można go jednak zranić, kiedy przestanie migać. Również ten kryształ odbija nasze pociski, więc należy mieć to na uwadze.
Crystal Joe to nie jest zbyt skomplikowany, nie jest zbyt trudny przeciwnik, niemniej jednak potrafi być trochę irytujący, jeśli trafi nas swoim kryształem. Szczególnie potrafi być irytujący w tym momencie, ponieważ, no cóż, spadające kryształy, Crystal Joe, naprawdę niezbyt fajnie tutaj jest. Na szczęście, pomimo tego, że te kryształy nie są podatne na normalną broń, to mogą być one zatrzymane przez Star Shield, tarczę Starmana. Więc jest całkiem, całkiem nieźle. Teraz skoczę. Jest w porządku. A i Crystal Joe może być zniszczony za jednym strzałem z broni Gyro Attack. Można więc śmiało powiedzieć, że Gyro Attack jest słabością Crystal Joe. Widzicie? I zaraz wam pokażę również Napalm Bomb, jak również Rush Jet, ponieważ nie pokazałem go w poprzednim odcinku z tego, co się orientuję. Tak więc proszę bardzo, mogę wam pokazać Napalm Bomb przy okazji tego Danger Sweeper. Tak, tego niebezpiecznego odkurzacza. Napalm Bomb jest to bomba, która podróżuje sobie po ziemi i wybucha w kontakcie z przeciwnikiem, ewentualnie w pewnym czasie. I tych bomb możemy mieć na ekranie jednocześnie 3. Właściwie to jest chyba jedyna broń w Mega Manie 5, która pozwala mieć 3 pociski na ekranie, prócz naszej ręcznej armatki. No i oczywiście Rush Jeta, Rush Coila i tak dalej. Zarówno Star Crash i Charge Kick się raczej nie liczą, Gravity Hold również nie. Power Stone możemy mieć tylko jeden na ekranie, widzicie? Dopiero jak ten zniknie, mogę uruchomić następny. I widzicie, mogę również włączyć menu nawet kiedy broń jest na ekranie. No i oczywiście przeszła opcja z Megamana 4, niemniej jednak wciąż mi się bardzo podoba. Water Wave też możemy mieć tylko jedno. Możemy mieć tylko jeden Gyro Attack. Napalm Bomb już mówiłem. O, strzały też możemy mieć 3, więc jest też całkiem nieźle. Rush Jet. No nie, czy o Rush Jecie mówiłem już, czy nie? Nie jestem pewien, powiem jeszcze raz najwyżej. Rush Jet działa jak Rush Jet w każdej innej poprzedniej części, zatrzymuje się na wysokości twarzy Megamana, więc jeżeli chcemy, aby zatrzymał się trochę wyżej niż zwykle, po prostu podskakujemy, kiedy spada on nam, kiedy zlatuje on z góry. Możemy wystrzelić 3 pociski przy Rush Jecie, zupełnie jak przy Rush Coilu, i możemy też nim odrobinę sterować. Nie, tak samo jak w Megamanie 4. Sterowność Rush Jeta nigdy nie osiągnęła już tego poziomu, co w Megamanie trójce, ale chyba wszyscy się zgodzicie ze mną, że Rush Jet w trójce był z deka przesadzony. Wow! New Shield Attacker! Muszę przyznać, że to jest bardzo, bardzo silny Shield Attacker. Co by tu... No, czemu nie?
Oczywiście nie można go zranić strzelając w jego tarczę. Można go zranić jednakże, kiedy się od nas odwróci. A ten przeciwnik, który przed sekundą mnie trafił, to Bomber. Taka chmurka z oczami, co upuszcza bomby. Nic więcej, a niech to licho. Mamy tutaj również Danger Sweepery, dodatkowe życie, parę Mauserów. Nie jest wcale tak źle. Założę się, że źle wypowiedziałem jego imię. To nie jest Mauser, tylko Mousuberu. Pardonnez-moi, Mousuberu. Naprawdę lubię broń Napalmmana. Chociaż trochę ciężko, ciężko się jej używa, to jest naprawdę, naprawdę potężna. I tutaj należy od razu zacząć... Od razu na lewą stronę lecieć, kiedy tylko miniemy kolce, albowiem chcecie chyba podnieść ostatnią literkę. Właściwie to była cyfra 5, niemniej jednak była ostatnią z literek. I tak jak obiecał doktor Kosak, popracował on nad specjalnym przedmiotem, który miał nam pomóc w naszej eskapadzie. I kiedy zbierzemy wszystkie literki, otrzymujemy bita, roboptaka skonstruowanego przez doktora Kozaka. Możemy go przyzwać specjalnym gwizdkiem i zaczyna on wokół nas latać. Ale, ale, powiecie, bit nic nie robi i nie dość, że nic nie robi, to nie możemy jeszcze wystrzelić trzech pocisków, a tylko dwa naraz. Co za grom! Bit jest do kitu. Otóż nie, moi drodzy. Kiedy tylko bit spostrzeże na planszy jakiegoś przeciwnika, od razu leci w jego kierunku i uderza go dziobem. Za każdym razem, kiedy uderzy przeciwnika, wróci on do nas, ale później znowu zacznie atakować następnego przeciwnika znajdującego się na planszy. Możemy mieć bita tak długo, jak tylko chcemy przy sobie. Jedynym ograniczeniem jest to, że bit za każdym razem, kiedy trafi jakiegoś przeciwnika, traci jedną sztukę amunicji. Bit to jest naprawdę, naprawdę dobry przedmiot. Przydaje się szczególnie przy okazji walki z ostatnim bossem. No i ogólnie jeśli macie problem na jakiejś planszy, po prostu używajcie bita. Świetna rzecz. W następnych grach bit nie działa tak jak w Megamanie 5. No ale o tym powiem, jak już uda mi się do tych gier dotrzeć. Tak czy inaczej, po 9 minutach, niecałych 10 minutach dochodzimy do Crystalmana. Ej, co za grom! No i idź ty. Dochodzimy do Crystalmana, tajemniczego mistrza robotów, który został skonstruowany głównie po to, aby mnie zniszczyć do licha ciężkiego. Który został skonstruowany głównie po to, aby, uwaga, uwaga, produkować sztuczne kryształy, ponieważ jego twórca miał problemy finansowe, jak słowo daje.
Gyroman, Chargeman, Crystalman. Mi się wydaje, że wszystkie pieniądze poszły na Napalmana, który ma... Czekajcie, policzmy, ile on ma rakiet. Jedną na głowie, po dwie jedną przy każdym ręku, po trzy na każdym ramieniu. Tak, myślę, że całe pieniądze po prostu zostały przeznaczone na Napalmana i jego niepoważnie pokaźny arsenał broni. Więc reszta mistrzów robotów musiała być albo skonstruowana w ten sposób, aby koszty ich eksploatacji czy produkcji nie były zbyt wysokie. Gyroman przecież miał zarabiać pieniądze i Crystalman został skonstruowany głównie po to, aby tworzył kryształy, które można by z zyskiem sprzedać. Tak. Protoman najwyraźniej jest spłukany. I Crystalman jest chyba najtrudniejszym mistrzem robotów tak naprawdę. Kiedy znajdujemy się w znacznej odległości od niego, wypuści on 4 kryształy, które będą odbijały się po planszy i zadawały nam obrażenia przy kontakcie. Jeżeli natomiast będziemy znajdowali się stosunkowo blisko niego, będzie po prostu nas przeskakiwał i strzelał w nas okazjonalnie ze swojego kryształowego działa, które działa właściwie jak zwyczajna ręczna armatka. Zawsze będzie starał się strzelać w naszym kierunku, tak więc po prostu wystarczy jakoś sprytnie odskoczyć. Zawsze strzela za trzecim mignięciem swojego kryształu znajdującego się na piersi, więc łatwo jest ten ruch przewidzieć. Jednak wciąż uważam, że starcie z Crystalmanem jest stosunkowo ciężkie, a jego broń naprawdę nie warta tej walki, niestety. Po pokonaniu Crystalmana otrzymujemy Crystal Cannon, dobrze pamiętam? Crystal Eye, niech to licho, Crystal Eye, pardonnez-moi. Jak również po pokonaniu Crystalmana, ostatniego z mistrzów robotów, możemy zmierzyć się z Protomanem, zdradzieckim robotem, który porwał naszego doktora Lighta i teraz przetrzymuje go grom wie gdzie, grom wie po co. I właściwie dlaczego czekać do następnego odcinka, spójrzmy od razu. Tak można odwiedzić plansze, które wcześniej się przeszło. Tak więc z tym przyjemnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek z serii Zagrajmy w Mega Man 5. I do zobaczenia w następnym, kiedy to zmierzymy się z Protomanem. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Cześć! Haha, turbany! Kurczę, ile żyć.